No, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z kartą na dzień dobry, czyli na kolejne 24 godziny. Karta ta jest przeznaczona na 2 września 2024 roku, ale pamiętajcie, że tak naprawdę są to czytania bezterminowe, więc kiedy na nie traficie, będą przeznaczone właśnie dla Was, na ten konkretny czas, na ten konkretny dzień. No i 100 lat, 100 lat wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą dzisiaj urodzinki. Spełnienia marzeń, kochani. Niech Wam się darzy. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. No i zobaczmy, dzisiejszą kartą na dzień dobry jest dziewiątka mieczy. Znowu jakieś stresy nam się tutaj szykują. Okej. Moi drodzy, z dziewiątką mieczy może czekać nas po prostu niespokojny dzień. Może czekać nas dzień pełen właśnie jakichś nerwów, stresów, załatwiania różnych formalności, przemyśliwania, nadmiernego myślenia pewnych rzeczy. Mam wrażenie, kochani, że po prostu nie będziemy dostrzegać też światełka w tunelu, jeśli chodzi o jakieś wyjście, jeśli chodzi o jakąś sytuację. Możemy czuć się lekko przytłoczeni. Kochani, energetyka taka jak najbardziej też może być ze względu na to, co się dzieje dookoła. Jutro mamy nów księżyca w Pannie. Poza tym zbliża się nowy rok, rok numerologiczny, który właśnie też się zaczyna z jutrzejszym nowiem. Dużo rzeczy będzie się kończyć, dużo rzeczy, że tak powiem, może być troszeczkę chaotycznych. Wyszliśmy z retrogradacji Merkurego, jesteśmy jeszcze w cieniu tej retrogradacji, więc tutaj jeszcze coś się mogą czyścić, różne rzeczy, więc kochani, taka energetyka jak najbardziej może być i to też jest dobrze. Czasami każdy ma słabszy dzień, czasami każdy gdzieś tam nadmiernie o czymś myśli, się stresuje. Ważne, żeby wiedzieć, jak sobie z tym radzić, kochani. Starajmy nie poddawać się przede wszystkim tym czarnym myślom. Starajmy, kochani, nie skupiać się i nie demonizować wszystkiego, co się dzieje dookoła nas. Zawsze jest jakieś wyjście z sytuacji, oczywiście, że tak, ale przede wszystkim ważne jest kontrolowanie myśli, które będą przychodzić do nas, do naszej przestrzeni, bo tak jak mówię, to one będą tutaj demoniczne, to one będą sprawiać, że poczujemy się jacyś napiętnowani, że poczujemy się źle, że poczujemy jakiś nadmierny stres i napięcie w ciele, czy w przestrzeni naszej głowy, czy cokolwiek. Nasze serce zna odpowiedzi, nasze serce zna drogę i nasze serce nie musi się tutaj niczym stresować, więc ważne, żeby oprócz tej głowy właśnie nie zapominać, żeby wejść w tą przestrzeń serca. Tam znajdziemy spokój. Dobry dzień, kochani, żeby właśnie pomedytować, żeby uspokoić się, żeby połączyć się z naturą, żeby gdzieś tam wyciszyć tą głowę, która może płatać nam dzisiaj ogromne figle. Oczywiście część z Was mogą mieć jakieś koszmary dzisiejszej nocy. Koszmary mogą się pojawić następnej nocy. Mówię, jesteśmy przed energią nowiu. Także to już wszystko gdzieś tam na nas działa, więc mogą się pojawić jakieś demony z przeszłości, jakieś strachy z poduszka mogą wychodzić i ogólnie świat może wydawać się mało przychylnym miejscem. Kochani, też może zestresować nas jakaś wiadomość, która dzisiaj nadejdzie, może jakiegoś typu rozczarowanie, kochani, które jest tutaj na horyzoncie.
Ciężko mi powiedzieć, co to może być, ale coś, czego kompletnie się nie spodziewamy z tego, co widzę z kart. Także może nas coś tutaj bardzo mocno rozczarować. Może czyjeś słowa, może, kochani, jakaś nieprzychylna wiadomość, może dla części z Was odmowa w jakiejś kwestii, może coś, na co liczyliście w jakiś sposób, nie zostanie Wam przyznane. I to może być dla nas przykre, to może odebrać nam jakieś szczęście, to może odebrać nam właśnie radość z dzisiejszego dnia, ale pamiętajcie, że każda taka sytuacja, każda taka wiadomość jest dla nas w jakiś sposób lekcją, czegoś ma nas nauczyć i to jest ważne, żeby wyciągać mądrość właśnie z tych lekcji, otrzepać się, przepuścić emocje przez swoje ciało i ruszyć dalej, bo znowuż kiedy coś zostaje nam odebrane, kiedy coś nie zostaje nam przyznane, kiedy coś odchodzi, ktoś odchodzi z naszego życia, kiedy jakaś sytuacja nie idzie po naszej myśli, to zawsze, kochani, też robi przestrzeń na zupełnie coś nowego, na zbudowanie nowej przestrzeni, na poznanie nowych ludzi, na zainwestowanie właśnie w coś nowego, na świeżą rozmowę, świeże spojrzenie, więc to jest zawsze jakaś lekcja dla nas i w ten sposób warto patrzeć właśnie na dziewiątkę mieczy, jak na lekcję. Oczywiście, kochani, dziewiątka mieczy czasami też oznacza kartę właśnie takich permanentnych stresów, depresji, trudnych emocji, które od dłuższego czasu z nami grają, że tak powiem. Jeżeli czujecie się wiecznie zmęczeni, jeżeli czujecie, że się wiecznie zestresowani, jeżeli jest to właśnie stan taki permanentny u Was, no to, kochani, warto skonsultować się z jakimś lekarzem, specjalistą, psychologiem, terapeutą, który pomoże Wam rozładować ten stres w taki dobry dla Was sposób i który pomoże Wam przebrnąć przez no, taką ciemną, ciemną noc, że tak powiem, w trudnych sytuacji. No właśnie, ta dziewiątka mieczy, kochani, może oznaczać dla części z Was taką ciemną noc duszy. Mogą przychodzić trudne myśli, mogą przychodzić trudne emocje, mogą przychodzić jakieś wspomnienia, które się czyszczą przed też, mówię, wejściem w nowy cykl. Mogą przychodzić takie momenty zwątpienia w siebie, w drogę, w którą kroczycie. Mogą przychodzić, kochani, mogą przychodzić po prostu trudne chwile w dniu dzisiejszym. W dniu dzisiejszym, zdecydowanie tak. Także energetyka dnia nie jest zbyt sprzyjająca, że tak powiem, ale ważne jest w tym wszystkim, kochani, żeby, tak jak mówię, mimo wszystko dostrzegać to światło w tunelu. Mimo wszystko pozwolić sobie na emocje, które płyną, nie dusić ich w sobie, oczywiście, że tak. Wyciągnąć z nich lekcje, wyciągnąć z nich wnioski, co mi to daje, w którą stronę mnie to prowadzi, czego uczy mnie ta lekcja, a następnie właśnie ruszyć naprzód, bo to jest tylko jeden dzień, kochani, pamiętajcie. Dla części z Was mam wrażenie, że ta dziewiątka mieczy może trwać tylko od kilku minut do ewentualnie kilku godzin dzisiejszego dnia. Więc to nie jest całe nasze życie, że to nie jest, kochani, energia mówiąca, że nasze życie się kończy i w ogóle już jest masakra i lepiej nie będzie. Zawsze będzie lepiej. Po burzy zawsze wychodzi słońce. Zawsze, ale to zawsze. No ale dzisiaj może być po prostu trudniejszy energetyczny dzień i to też jest, kochani, okej.
Na spodzie mamy słońce, czyli to nasze szczęście, radość, które właśnie zostanie dzisiaj przyćmione z tą czwórką kielichów, bo wyjdzie coś, czego się nie spodziewaliśmy i zwierzę może coś pierdyknąć. Możemy dostać olśnienia, ale też możemy otrzymać jakieś informacje, wiadomości, które zburzą nasz dotychczasowy świat i mogą przynieść, kochani, jakieś rozczarowanie z tą trójką mieczy. Także tak jak powiedziałam, energetyka dosyć trudna dzisiejszego dnia, ale myślę, że ważna, bo jednak jak przychodzi wieża, wieża dla mnie jest bardzo ważną energią. Wieża mówi, że właśnie robi się czystka wokół nas po to, żeby zrobić przestrzeń na nowe. Więc pozwólmy tej wieży runąć i pozwólmy, żeby ta przestrzeń się mogła zrobić. Kochani, ale też teraz tak patrząc na te karty, myślę, że część z Was może dostrzec coś, czego nie widziała wcześniej. Coś a propos jakiegoś rozczarowania, bólu serca, jakiejś zdrady, zranienia, które nie musiało się wydarzyć teraz, ale mogło się wydarzyć miesiąc temu, pół roku temu, 2 lata temu, 10 lat temu, 50 lat temu. I możecie dostrzec coś, czego nie widzieliście wcześniej i stąd ta wieża, jakiś rodzaj iluminacji, który może pomoże Wam właśnie przebrnąć przez stres albo zobaczyć świat zupełnie w innym świetle, bo pod trójką mieczy, kochani, jest wisielec i jest trójka kielichów. Czyli tak jak powiedziałam, dzięki tej sytuacji, która tutaj się wydarzy, dzięki tym emocjom, które przez nas przypłyną, dzięki tym demonom z przeszłości, które wyjdą z podłóżka, mamy szansę dostrzec coś, coś bardzo ważnego. Mamy szansę dostrzec inną możliwość, inne wyjście, mamy szansę dostrzec jakąś lekcję, mamy szansę dostrzec jakąś mądrość, mamy szansę dostrzec siebie w innym świetle albo kogoś w zupełnie innym świetle. I to jest to, kochani, co przyniesie nam radość w sercu, co odwróci tą trudną energię i przyniesie uśmiech na naszych twarzach. I te dwie energie są tutaj piękne. I kochani, jeszcze pokażę Wam Asa Pentakli na spodzie, czyli zdecydowanie będzie prowadzić nas do nowego, do nowego. I tego się trzymajmy. I tego się trzymajmy. Także kochani, mimo wszystko życzę Wam spokojnego dnia, dbajcie o siebie, pamiętajcie, żeby dać sobie przestrzeń na spędzenie troszeczkę tego czasu w ciszy, żeby sobie coś przemyśleć, żeby sobie coś przeanalizować, żeby dostrzec to, co się wydarzyło, żeby pozwolić tym emocjom przepłynąć. Nie unikajcie natury w dniu dzisiejszym, ona będzie dzisiaj bardzo dla Was sprzyjająca, czuję. Więc kochani, połączcie się z jakimś drzewem, połączcie się z Matką Ziemią, połóżcie się na gołej trawie albo po prostu pójdźcie na spacer do lasu. To Wam dobrze zrobi. To na pewno Wam dobrze zrobi. <laughs> Wszystkiego dobrego, moje słoneczka. Tak jak powiedziałam, dbajcie o siebie. Miłego dnia, mimo wszystko. I do zobaczenia. Buziaki. Pa, pa.